Dziś zapuściliśmy się w Tatry Zachodnie, ale żeby nie marnować czasu i energii na Dolinę Chochołowską, wypożyczyliśmy rowery.
Ale dupa to mnie boleć będzie. Już niedługo.
Cześć, jestem Paweł. Witam na naszym kanale. Kameruje się.
Kameruje się.
Czy był to dobry pomysł i jakie inne przygody czekały nas jeszcze tego dnia, dowiecie się z tego fantastycznego odcinka. Zapraszam.
Buongiorno moi mili Państwo. Jedziemy rowerami Chochołowską. Myślę, że to był bardzo dobry pomysł, żeby tędy nie iść, nie tracić tego czasu i energii, a przeżyć coś nowego. Jest, nie wiem, 7:30, 40. Jest rzeźko, ale jest elegancko. No, słuchajcie, jedziemy. Jeszcze żyjemy. Dupy nas bolą, ale jest spoko. Trochę czasu zaoszczędzone. Już jesteśmy prawie pod schroniskiem, więc tą najgorszą część rowerową mamy praktycznie za sobą. A jak będziemy schodzić, no to myślę, że czeka nas chyba tylko jeden podjazd niewielki, a potem tylko z górki. Potem po asfalcie pełna rura. Chociaż oczywiście pewnie będzie dużo ludzi, więc będzie trzeba na nich uważać. Ale ogólnie polecanko. Dojechaliśmy rowerkami sobie pod schronisko i lecimy na Grzesia. No, mamy na Grzesia godzinę 35, Rakoń 2:45, no i Wołowiec 3:15. Zobaczymy, czy dojdziemy tam. No więc zaczynamy dzisiaj wędrówkę w końcu po wycieczce rowerowej przez Chochołowską. Zostawiamy schronisko w dole. Taki mamy widok, tu wierzbówka kwitnie, a my ciśniemy do góry, w stronę Grzesia. Plan minimum to jest Grześ i powrót, jeżeli no, kondycyjnie albo czasowo coś się będzie nie spinać, bo teoretycznie musimy rowery zdać do 18. Plan taki trochę bardziej minimum, a w zasadzie prawie że maksimum to jest Rakoń, chyba 2:45. No i plan maksimum to jest Wołowiec, no ponad 6 godzin. Od schroniska, pętelka i z powrotem do schroniska. I teraz chyba idziemy żółtym szlakiem, a będziemy wracać zielonym, jeśli się nie mylę. No ale opcji jest kilka. Zobaczymy, jak po tych Bieszczadach i po tej wczorajszej 20 ponad kilometrówce, jak nasze kolana zniosą podejście, bo zejście i podejście tutaj jest dość srogie. Jeśli dobrze pamiętam, to około 1000 metrów. No 1000 przewyższenia. Kurde, to nie jest kij dmuchał, nie? Uff. Ciśniemy.
No i tak sobie idziemy. Kroczek za kroczkiem w kierunku Grzesia. No już zaczynamy nabierać do niego trochę szacunku. No, Grzegorz ma trochę podejść. Nie jest kolorowo. Jest fajnie, jest przyjemnie, pogoda jest zajebista. Ale cardio jak najbardziej również jest. Dość poważne. No ale można się było tego spodziewać. Nie ma lekko. Nie ma lekko. Cały czas do góry. No, w końcu góry. To idziemy do góry. Ale powiem szczerze, wyrypa jest konkretna. A za plecami tak. Elegancko Babią Górę widać. To jest bydle. Proszę Państwa, oto Grześ, a w zasadzie Grzegorz. Oczywiście jest krzyż, bo to polska góra. Tu mamy słowackie oznaczenie. Lucna. Całkiem fajna panoramka. Tam będziemy zaraz maszerować. Tam jest Rakoń, a tam jest Wołowiec. No, także to jest Grześ. Grześ, czyli Grzegorz. My idziemy dalej, lecimy. No, to Grześ zaliczony. Idziemy na Rakoń. Ale powiem wam, że jak zobaczyłem, jak to z Grzesia wygląda, jak daleko jest jeszcze na Rakoń, no teoretycznie godzina 10, no ale ja się zatrzymuję, tu zrobię przebitkę, tam zrobię przebitkę. Trzeba czasem siąść, coś zjeść, trochę się napić. No to wiadomo, że to trochę dłużej schodzi. W każdym razie droga na Wołowiec, którą widać z Grzesia całą, powiem jak klasyk, robi wrażenie. No ale zobaczymy. Na razie idziemy na Rakoń. Na Rakoniu zdecydujemy, czy mamy czas na to, żeby zdobyć jeszcze ten Wołowiec i czy mamy siłę. Więc zobaczymy. Nie nastawiamy się na razie. Chociaż no kusi, nie powiem, no kusi. Wołowiec kusi. Ale zobaczymy. Na jutro i tak mamy przewidziany jakiś chill. Może gąsienicowa, czarny staw i chyba tyle. Mieliśmy iść jeszcze na Przełęcz Karp, ale damy sobie chyba spokój.
Czyli Czarny Staw z Brzezin. To jest dość mało wymagający szlak, przyjemny, mało przewyższeń, dość wysoko się startuje. No, także tak. Ale naprawdę szlak i widoki i pogoda również zajebiste. Wszystko naprawdę zajebiste. No, tak to wygląda. Całkiem, całkiem spoko. Także Kasia się ze mnie śmieje, że jestem reporterem TVN-u, a Kasia jest reporterem, który Kasia robi reportaż dla swojej mamy i dla swojej bratowej i brata. Tam je Rakoń, a tam je Wołowiec. Oj mamunciu. 13 za 10. Plecak mam niestety ciężki, ponieważ samego <laughs> niestety sprzętu to ja noszę kilka kilo, bo jest aparat, obiektyw, kamerka, mikrofon, statywik. No statyw akurat jest, waży, nie wiem, z 600 gram, 500. Ale myślę, że tak z 3 kilo samego sprzętu się uzbiera. Jedzonko, kurtka, bluza i takie tam, i takie tam. I już mam trochę tego plecaka dość, no ale jak się idzie na cały dzień w góry, no to trzeba trochę ze sobą taszczyć. Bo pogoda się może zmienić, wszystko się może zmienić. Zjeść też trzeba, żeby mieć siłę. Idziemy, idziemy cały czas na Rakoń jeszcze. Właśnie zaczęły się schody. Trochę je lubię, trochę ich nie lubię, ale lepsze te schody niż taki rumosz. Także ciśniemy. O tak, drałujemy po schodkach. Tam Kasia z przodu, Pawełek z tyłu. Powolutku. No duże te stopnie są. O Boże, jakie cardio. Masakra kryniu.
Przed nami Rakoń. No i oczywiście w oddali można pójść przecież jeszcze tam. Tam jest jego wysokość Wołowiec. No i powiem wam tak. Ochota wejść jest. Ale nie wiem, czy są siły. Bo już parę ładnych godzin łazimy, łazimy i jest cały czas do góry, cały czas do góry. Teraz też nas czeka dość mocne wejście. Na pewno trzeba będzie uzupełnić paliwo, czyli zjeść jakieś kanapeczki, bo to jest ważne w górach. Niestety połowę płynów już zużyłem. Z tym też trzeba będzie uważać. No ale wejdziemy na Rakoń i się zastanowimy. Kasia i Rafał wyznali sobie miłość tutaj na tej belce. Ale dobra. Podejście na Rakoń, posiłek i decyzja. Czy idziemy dalej na Wołowiec, który mnie cały czas przeraża, ale jest piękny. Czy schodzimy już dalej tutaj do przełęczy i szlakiem chyba zielonym nie będziemy już schodzić do Doliny Chochołowskiej, w zasadzie do schroniska, gdzie zostawiliśmy rowery. Masakra, Kryniu. To jest masakrator jakiś, nie? Grześ jest tam. No i tamtędy, tamtędy, tu, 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 tu. Teraz idziemy tam, a potem albo na tej przełęczy pomiędzy Rakoniem a Wołowcem skończymy swoją wycieczkę do góry i zaczniemy wchodzić w dół, albo się szarpniemy do tego Wołowca. Niestety coraz bardziej skłaniam się ku myśli, że jednak sobie go darujemy. Bo to jest kawał góry. To nie są przelewki. Elo. Jest i Rakoń. Wychodzi na to, że Rakoń leży całkowicie po słowackiej stronie sam wierzchołek, bo tu mamy słup graniczny. Po prawej mamy Polskę, po lewej mamy Słowację. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na Rakoniu. Spoglądamy w stronę Wołowca. Kurwa, jaka to jest góra. Typowe Tatry Zachodnie, czyli podejście wyrypa. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze pomyślę. Zjem kanapkę, pomyślę.
Schodzimy z Rakonia, idziemy w stronę Wołowca, ale <laughs> zapadła decyzja, że olewamy dziś Wołowiec. Bo się żeśmy zmańczyli jak nie powiem kto. Mamy już z 5 godzin w nogach co najmniej i to takich, no, wyjście pod Grzesia, to niech was nie zwiedzie ta nazwa, że to jest takie zdrobnione. To nie jest żaden Grześ, to jest kurwa Grzegorz pełną gębą. Wystarczy, stwierdziliśmy, że wystarczy na dziś. My już nie mamy po 20 lat, tego typu. Tak, ale kiedyś tu pewnie wrócimy. Jak już to wejdziemy tylko na Wołowiec wtedy, od innej strony. Ale Tatry Zachodnie naprawdę spoko. A nawet bym powiedział, że bardzo spoko. Piękne widoki i na Tatry słowackie, na Tatry polskie, na Beskid Żywiecki. Bardzo dobry widok jest na Babią Górę, na Pilsko. Także jak jesteście na Babiej Górze i patrzycie na Tatry, to raczej patrzycie właśnie na te Tatry zachodnie, te Tatry słowackie. One są fajnie widoczne. Nawet stąd było fajnie widać z Rakonia Jezioro Orawskie. I to wszystko się tak wydaje tak blisko, a tak wcale blisko nie jest. No, w nogach mamy 5-6 godzin. Mamy jeszcze też w nogach Chochołowską, jeżeli chodzi o pokonanie jej jako cykliści. Ale dzisiaj będę zdychał troszkę. Jutro będę zdychał. Jezus Maria, co tu się dzieje? Zobacz, co jest. Pa, co jest. No powiem szczerze, że nawet lekki lęk przestrzeni mi się tu uruchamia. No bo tu tak poślizgnąć się tutaj to... No jakbym się zaczął turlać, to bym się sturlał, tam jest takie jezioro. Nie wiem, co to za jezioro. Pięknie, naprawdę pięknie. Zajebisty dzień. Ale już jestem zmęczony. A jeszcze jakieś 2,5, może nawet 3 godziny do schroniska. Tak wygląda łażenie po Tatrach niestety. A może stety. Chochołowską to opierdzielimy rowerami na luzie. Nie, no jak nie będzie dużo osób, to damy radę. No najgorzej jak będzie dużo osób i będzie trzeba hamować, dzwonić na nich i robić slalom, nie? No ale tak to jest. To jest trasa pieszo-rowerowa i tak to wygląda. Jak ja jestem pieszym, to klnę rowerzystów, jak jestem na rowerze, to klnę pieszych. Taka kolej rzeczy. Ilu? Hua. Stamtąd już zeszliśmy z przełączki. Chyba najgorszy kawałek. Taki najbardziej stromy. I ciśniemy.
To decyzja, żeby nie iść na Wołowiec, to była bardzo dobra decyzja. Masakra. Teraz te kamienie to już się tak wypłaszczyły. Tam do tyłu, jak wam pokazywałem. No, to było tak ostro. A jak już wszyscy dobrze wiemy, ja uwielbiam schodzić stromiznami. Bardzo, bardzo, bardzo lubię. Moje kolana to wręcz kochają. No ale spoko, jako tako jest na razie. Jeszcze tylko z 2 godziny. I Chochołowska. Tak wygląda zielony szlak z przełęczy pod Wołowcem. Spoko. To jeszcze w sumie nie jest najgorszy odcinek, były gorsze. I nie mówię, że on cały tak wygląda, bo z przełączki jakieś, no niecała połowa jest naprawdę super szlak, naprawdę. Super schody, ale tam nie może być nic innego, bo by się ludzie pozabijali, bo tam jest tak stromo. Natomiast tu i tu wcześniej co szliśmy, to jest jak jakieś wyschnięte koryto rzeki, strumienia. Zabić się również można, skręcić kostkę bardzo łatwo. I niestety to nie jest jedyny szlak, który tak wygląda w Tatrach. Czego ja nie potrafię zrozumieć. Bo Narodowy Park Tatrzański jest oblegany jak żaden inny w tym kraju. Wejściówka kosztuje 10 zł. Dzisiaj za dwie osoby, plus rowery, żeby wjechać sobie na Chochołowską, musieliśmy zapłacić 44 zł. I ja nie mam z tym żadnego problemu. Super. Rozumiem to, trzeba utrzymywać szlaki, no ale fajnie by było je utrzymywać jednak, nie? Już widać schronisko. Wyrypa naprawdę spoko. Ci, co chodzą prawdziwe wyrypy, to się mogą śmiać. Ale nie, no wyrypa, naprawdę wyrypa dla takiego zwykłego zjadacza chleba, który bywa w górach kilka razy do roku, tak jak ja. Nie wiem, ile mamy kilometrów w nogach, ale to były takie kilometry naprawdę ciężkie. Mocne podejście w kierunku Grzesia, bo potem od Grzesia ten trawers, można to nazwać takim trawersem, ale bardziej granią, trochę do góry, trochę do dołu, już przyjemniejsze, ale do Grzesia non-stop up, non-stop up, nie? A teraz non-stop down, cały czas zejście, na początku bardzo hardkorowe, ale naprawdę na fajnym szlaku. No a później, tak jak już zacząłem chyba wątek, mam trochę żal do TPN-u, Nie wiem, o co chodzi. Czy to chodzi o Tatry Zachodnie, że te szlaki w niektórych miejscach są tak fatalne, naprawdę są fatalne, są zaniedbane. No nie rozumiem tego. W moim mniemaniu Tatry Zachodnie są naprawdę super. Bardzo ładne i te szlaki są bardzo widokowe, tak jak ten właśnie szlak. Ale prawie połowa szlaku zejściowego, zielonego, spod Wołowca, to jest jakiś żart. To jest jakiś żart, chłopaczek jakiś z Francji przed nami szedł. Podkręcił se kostkę i tak dobrze się to, że tak powiem, skończyło, bo jakoś tam się złapał, miał kije na jakimś takim głaziku. No straszny taki rumosz. Bardzo nieprzyjemny do chodzenia. W ogóle Kasia też kije ją uratowały, bo pośliznęła się na takim głazie ruchomym, ale no tam nie było gdzie postawić nogi w zasadzie, nie? I tylko ten głaz. No i też kijami się podparła elegancko. Zuch dziewczyna. Nie wiem, nie wiem. No wejściówki w tej chwili do Parku Narodowego są po 10 zł. Jeszcze pamiętam po 6 zł. Teraz dycha. Ja mogę płacić i dwie dychy, naprawdę. Za wstęp do parku. Ale no, szanujmy się. Naprawdę szanujmy się. Muszę wypić kawę, może mi się humor poprawi. Może przestanę po tym TPN-ie tak jechać. Ale nie obiecuję. Elu. Dzięki. Wracamy. Nic nie pedałuję, jest elegancko. O, tak można wracać, słuchajcie. Ale powiem wam, że to jest elegancki pomysł. Wjechanie normalnym rowerem pod górę nie jest jakieś przesadnie fajne, ale zjeżdżanie, zwłaszcza asfaltem, bo tam po kocich łbach to momentami trzeba prowadzić tak rower, nawet z górki. Ale jak już wjedziesz na asfalt, kurde.
I tak kończy się nasza chochołowska przygoda. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie coś po sobie, karmiąc Boga algorytmu komentarzem, lajkiem lub subem. To bardzo pomaga w rozwoju kanału. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Elu!